Cześć, dziś pokażę, jak Gopher może pomóc w pisaniu muzyki. Intro. Wesprzyj mnie na patronite.pl. Dzień dobry moi kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym Self Made Tips. Jest wtorek, godzina 18. Zaczynajmy. Kilka odcinków temu pokazywałem wam narzędzie o nazwie Gopher, czyli taki chatbot, sztuczna inteligencja wbudowana w FL Studio. Jakiś czas później widzowie wskazali mi, że istnieją funkcje Gophera wykraczające poza moją wcześniejszą wiedzę, w związku z tym postanowiłem je wam zaprezentować, żeby dotarły być może jeszcze do innych osób. W związku z tym, moi drodzy, przechodzimy sobie od razu do Gophera, wchodzimy sobie w te menu z tego tutaj paska, wchodzimy w zakładkę Gopher i wpisujemy coś, co może, że tak powiem, bardzo wam pomóc w budowaniu swoich utworów. W związku z tym wpisuję tutaj frazę podaj progresję akordów pasującą do gatunku Tropical House. No i w tym momencie Gopher troszeczkę musi się zastanowić i zaraz coś nam na pewno zaproponuje. I tak jak widzicie, faktycznie powstała tutaj jakaś propozycja. W zasadzie to nawet chyba trzy. No to sprawdźmy, jak sobie Gopher z tym poradził. Przejdźmy zatem na pattern, dodajmy tutaj sobie jakąś wtyczkę, która generuje dźwięk, na przykład FL Keys. No i przejdźmy do piano rolla. W tym momencie możemy sobie jeszcze raz tego Gophera włączyć tutaj i spróbujmy zaznaczyć tę naszą progresję. Ja klikam teraz Ctrl-C i w piano rollu z narzędzi wybieram Text to Chord Progression i możemy sobie, moi drodzy, wpisać taką progresję akordów. Tak jak widzicie, ona się pojawia i teraz ja ją troszeczkę jeszcze przedłużę, przytrzymuję Alt, przeciągając tę strzałkę, gdyby kogoś to interesowało, i posłuchajmy. To myślę, że jest bardzo popularna progresja faktycznie i myślę, że może się całkiem fajnie sprawdzić. Ale sprawdźmy też pozostałe. Tutaj mamy jeszcze taką, troszeczkę odbiegającą od tej wcześniejszej. Ponownie Ctrl-C, ponownie tutaj i klikamy, przedłużamy i klikamy sobie play. I myślę, że połączenie tych akordów ze sobą może dać też fajny efekt, czyli taka kombinacja kilku tych akordów z różnych progresji. Być może lekkie żonglowanie tymi akordami też może nie być złym pomysłem. Sprawdźmy jeszcze trzecią progresję. Ta jest troszeczkę inna, jak widzimy. Posłuchajmy. Tak, ja myślę, że tutaj raczej trzeba by było pożonglować tym, zobaczyć, co najlepiej działa ze sobą, ale punkt wyjścia mamy solidny i to się liczy. Wcześniej takich narzędzi nie było, jest to takie troszeczkę zaskoczenie, taki efekt wow. No ale cóż, wy też możecie dać znać, jak wy oceniacie tę funkcję, czy jest ona dobra, czy jest zła, czy może widzielibyście ją troszeczkę inaczej, a jeśli tak, to jak? Czekam na wasze opinie w komentarzach. A z mojej strony na ten moment to już wszystko. Dziękuję wam bardzo serdecznie, trzymajcie się ciepło i cześć.
Jeśli film Ci się podobał, pamiętaj, aby zostawić pod nim łapkę w górę, a jeśli masz pomysły na kolejne odcinki, zostaw je w sekcji komentarzy. Ponadto, jeżeli chcesz być na bieżąco z kanałem Self Made Beats, zasubskrybuj go i już dziś zacznij zgłębiać sekrety produkcji muzycznej.